Cześć, ja jestem Kredens i witam Was w pierwszym odcinku z nowej, kontynuowanej właściwie serii z oceniania działek widzów. Jest to seria, która co edycję powraca w nowym formacie. Jest on troszeczkę zmienny. W każdym razie w tym odcinku oprócz oceniania działek widzów właśnie opowiem, o co chodzi w tej serii, tak żebyście już na przyszłe odcinki wiedzieli, o co w niej chodzi. A więc słuchajcie, jest to seria, w której każdy z Was może wziąć udział. Każda osoba na Discordzie, do którego linka macie w opisie, każda osoba może zgłosić swoją własną działkę, którą tutaj zbudował na serwerze, do oceny. Ja taką działkę wtedy na odcinku oceniam i przy okazji taka osoba może wygrać bardzo fajne nagrody. Te nagrody mam właśnie w ekwipunku, są to podpisy, banknoty, klucze do skrzyni. Tych nagród będzie wciąż więcej, więc na pewno jest opłacalne po prostu zgłaszanie się i tutaj branie udziału w tej serii, bo na pewno oprócz właśnie bycia na odcinku będzie można wygrać fajne nagrody. No i co, słuchajcie, my w tym odcinku przeteleportujemy się do najprawdopodobniej dwóch, trzech działek, ocenimy je i w zależności od oceny, jaką gracz dostanie, jaką działka dostanie, taką też postaram się mniej więcej równowartą nagrodę graczowi, który jest rzeczywiście administratorem tej działki, właścicielem, żeby otrzymał. Więc tak to będzie wyglądało. A my, moi drodzy, już nie przedłużamy i teleportujemy się do pierwszej działki. A więc witam Was na pierwszej działce, jest to działka Kinga. Budował ją wraz z XD Kubkiem i właściwie działka jest XD Kubka, znaczy właścicielem jest XD Kubek, ale ponieważ obydwoje działkę zgłosili i obydwoje działkę budowali, to będę mówił, że oni są po prostu twórcami działki. Tak więc słuchajcie, jesteśmy w tym momencie na ogromnej wieży, do której zostałem tutaj przeteleportowany przez tutaj właśnie właścicieli. I mamy tutaj widać na samym starcie mostek do walenia wiadra. Jak ktoś chce zobaczyć, czy potrafi przeżyć z takiej odległości, zrzucając sobie wiadro, no to oczywiście może spróbować. Mamy tutaj przede wszystkim wieżę i na nią chciałbym tutaj zwrócić uwagę, bo jest ona na pewno, na pewno ogromna. No jest, jeżeli chodzi o samą strukturę, no to nie jest jakoś zbyt skomplikowana. Mamy taki po prostu taką typical wieżę zrobioną z wełny. Na pewno dużo wełny na to zleciało. W każdym razie tutaj oprócz tego za wiele rzeczy ciekawych nie mamy. Mamy tutaj z tego co wiem wejście, nie jestem do końca pewien. Może to wejście zostało już zabudowane, to może wejdźmy sobie normalnie do środka. I dokładnie tak, tutaj mamy, słuchajcie, można powiedzieć, że takie pięterko. Tutaj mamy, no, takie chyba bardziej osobiste do... <laughs> Oni sobie chyba tak pisali po prostu, we dwójkę takie tabliczki. Jak tu jesteś, napisz na czat placki, okej. No w każdym razie mamy tutaj trochę tabliczek, które chyba nie miałem czytać, tak mi się wydaje, nie były do mnie.
Takie mam wrażenie. W każdym razie no jest tutaj ta wieża, jest takie najwyższe piętro tej wieży. No i mamy zejście albo wejście, czyli tradycyjnie winda taka, można powiedzieć, w dół i zejście, znaczy winda w górę i zejście w dół. Okej, przepraszam, że dostałem powiadomienie na Discordzie, mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli. W każdym razie, no mamy tutaj parkura, słuchajcie, to widać ewidentnie, że to jest parkour. Mamy tutaj dość dużo bloków i jest on dość wysoki, chociaż coś czuję, że on jest dopiero w budowie. W każdym razie słyszałem od Kinga właśnie, że tutaj zbudował taki parkour. Widać, że naprawdę się tutaj chłopak napracował. No i sam pomysł tutaj na tego parkura w wieży jest naprawdę kozak. No dobra, ja nie mogę wyjść oczywiście. Takiego skilla właśnie mam w tej gierce. Ja chciałbym jeszcze zobaczyć, co jest w tych wieżach. Czy one dopiero są w budowie. One chyba są dopiero w budowie, tak mi się wydaje. Mamy tu jeszcze drugą wieżę. W tej wieży już coś jest, ale ona dopiero tak jakby też jest budowana, więc no tak właściwie można powiedzieć, że tutaj za dużo nas nie czeka. Mamy, słuchajcie, takie coś i to jest moim zdaniem, to jest Biedronka. Jestem prawie pewien, że to jest budynek Biedronki, <laughs> więc najprawdopodobniej tutaj będzie za niedługo postawiony sklep. Widać tutaj, że jakoś to się rozwija. Jest to co prawda dopiero początek budowy, ale fajny pomysł i czekam tutaj na dalszy rozwój. Dobra, słuchajcie, przejdźmy teraz do głównej działki, do głównej części, czyli ja to bym nazwał, że takiej dżungli. Przepięknej dżungli, bo naprawdę fajnie to wygląda. Wygląda tak bardzo baśniowo, bajkowo. Mamy tutaj latającą wyspę, z której zlatuje taki wodospad, który bardzo mi się podoba. Generalnie sam pomysł na tą wyspę latającą jest super. Mamy tutaj takie ogrodzenie, mamy górkę, mamy kupę lasów, znaczy mamy kupę drzew, mamy bambusy. No i naprawdę super to wszystko wygląda. Z zewnątrz ładny mostek, też ładnie oświetlony. Na shaderach wygląda to jeszcze piękniej. Mamy tutaj też takie zejście. Fajnie tutaj wykorzystane ta fizyka wody, że on sobie tak tutaj spływa. Super, naprawdę, podoba mi się. Na duży plus w ogóle, że taki pomysł wpadliście z takim czymś, to na pewno będzie fajnie wyglądało, szczególnie jak tutaj ktoś sobie będzie załóżmy patrzył. Bardzo fajnie to będzie wyglądało. No, także to też jest, tak jak już mówiłem, na plus. Mamy małą farmę, mamy tutaj, tak jak mówiłem jeszcze raz, dużo bambusów. Mamy jakąś farmę taką tych owiec, taką automatyczną. Znaczy farmę wełny to jest, chyba tak to się nazywa. Mamy niestety grób czegoś, robotnika Waldusia został zbanowany w wieku 5 dni, okej. No niestety, ciekawe, za co został bana, w każdym razie, no pewnie uczciwie. No dobrze, ciekawe znajdźka. No my, moi drodzy, w takim razie idźmy do samego domku. Okej, mamy tutaj takie wejście, w ogóle samo to wejście jest naprawdę ładnie skonstruowane, podoba mi się szczerze, naprawdę bardzo ładnie jest zbudowane. Wejdźmy sobie do środka.
I tutaj mamy taką to farmę wieśniaków chyba, szczerze nie wiem, słuchajcie, nie znam się za bardzo na Minecrafcie. Wiem, że tutaj się pewnie z nimi traduje. W każdym razie no nic, pokój taki standardowy, nie ma tutaj nic do dodania, jest po prostu taki pokój po prostu z wieśniakami, więc no tutaj za dużo się nie da dopowiedzieć, aczkolwiek tak jak mówiłem, dekoracja z zewnątrz jest naprawdę bardzo ładna. Mamy tutaj jeszcze wejście chyba do głównego pomieszczenia, znaczy do głównego domku i tak mi się wydaje. Tutaj mamy, nie wiem, czy ten wodospad tutaj taki powinien być, taka woda spływająca. W każdym razie mamy wejście. Okej, to się chyba zaraz zamknie, to też zamkniemy. No i mamy tutaj, słuchajcie, no wkurza mnie ten dźwięk na pewno pod spodem. <laughs> Mamy bardzo dużo zwierząt domowych. Mamy głowy smoka, mamy tutaj różne do wytwarzania, znaczy do wytwarzania, do kraftowania i tak dalej, różne piece. Mamy również łóżko, ale mam wrażenie, że to tak bardzo zostało chaotycznie położone. Nie ma tutaj jakiejś większej dekoracji, mamy tylko deski w środku i wygląda to tak w sumie surowo po prostu. Wygląda to tak bardzo pusto. Choć dekoracje, no tutaj jest napchane tego, to i tak tutaj nie ma, moim zdaniem tutaj się nic nie łączy. Dobra, wejdźmy, słuchajcie, na górę. Mamy tutaj kolejne psy i mamy takie fajne wejście bardzo. Te zwierzęta trochę przeszkadzają. Mamy super wejście na balkon. Z tego balkonu bardzo ładnie widać całą działkę. W super miejscu generalnie zbudowaliście. Ona też jest nawet od dołu w miarę spoko obudowana, ładnie udekorowana i generalnie można powiedzieć, że ten balkon jest no, w sumie w najlepszym miejscu tak naprawdę całej działki, bo naprawdę jest tutaj widok dosłownie na wszystko. Można nawet sobie tą wieżę zobaczyć, która pięknie się świeci z tej strony, więc naprawdę, naprawdę bardzo ładnie to wygląda i ode mnie duży plus, no bo no, powiedzcie, czy nie wygląda super ta wieża. Nie no, super generalnie. Wszystko stąd widać naprawdę super. Dobra, słuchajcie, idziemy sobie dalej. Tutaj znowu bardzo mi się nie podoba wygląd tego, same deski, zero dekoracji. Mamy tutaj wejście, no takie boczne wyjście, nie będziemy nim wychodzić. Mamy kolejny pokój, ten pokój podobny jest, bo mamy tutaj same w sumie deski, nic ciekawego, mamy magazyn tutaj też, ale generalnie, tak jak mówiłem, już za dużo mówię słowo generalnie, muszę się z tym pilnować. No ale ogólnie tutaj za dużo dopowiedzieć nie można. No po prostu dekoracja taka ścian jest bardzo, bardzo taka, no niechlujna bym powiedział, bo naprawdę tutaj nie ma nic ciekawego, ale same wnętrze nawet jakoś wygląda. Mamy banery, żeby właśnie troszeczkę chociaż zalepić ten wygląd samych desek. No i mamy tutaj takie przejście do ukrytego pokoju, pewnie z jakąś farmą.
Dokładnie tak, mam tutaj farmę, też jakąś automatyczną chyba. Mamy zejście do tam bambusowni, tego już nie będziemy sprawdzać. W każdym razie tutaj mamy, jak widzicie, taki schowek, takie przejście na dół. Spoko drzwi, w miarę fajny pomysł. Mamy tutaj zejście w dół. To jest taki w ogóle tunel, zauważyłem. Nie wiem, czy to tak, czy to miałby... Nie no, w sumie mam wrażenie, że to nie jest taki zły pomysł, chociaż jest tutaj ciasno, to mimo wszystko ma tutaj jakoś to ręce i nogi mniej więcej. Mamy tutaj również przejście ładnie oszklone. Fajny pomysł do pokoju z enchanting table'em i ogólnie tutaj do wytwarzania, do enchantowania przedmiotów. Okej, ja bym, nie wiem, czy to powinno być zalepione, dobra, nie będę tego zalepiał, w każdym razie ładnie oszklone, spoko zrobione, fajny pomysł, ładnie to wygląda, więc nic tylko tutaj, że tak powiem, grać, znaczy grać, enchantować, <laughs> może tak. No już trochę się gubię. W każdym razie mamy tutaj jeszcze na sam koniec zejście na dół, gdzie mamy tą właśnie naszą wkurzającą farmę wełny. Okej, no i to jest w sumie tyle, więc tyle, jeżeli można powiedzieć o działce Kinga. Działka jest bardzo ładna, słuchajcie, a ja oceniam ją na 6 na 10, bo mimo wszystko z zewnętrznej części na przykład te wejścia wyglądają bardzo ładnie, ale na przykład w środku to wygląda troszeczkę no brzydko, tak moim zdaniem nie będę po prostu owijał bawełna, nie będę was okłamywał. W środku ta działka mi się nie podoba, z zewnątrz jest naprawdę tutaj, generalnie cała ta dekoracja tutaj zieleni to jest akurat bardzo na plus. No i ta wieża z daleka również wygląda przepięknie, więc słuchajcie, przeteleportujemy się teraz do kolejnej działki. Witam Was na drugiej działce, jest to działka gracza Dywidek, czy tam Dywidex, coś takiego. W każdym razie, jak widzicie, działka jest usytuowana mniej więcej gdzieś przy takiej zatoce, blisko oceanu. Mamy tutaj dużo ryb, okolica bardzo ładna. Zobaczymy, czy działka również będzie taka ładna. Jeżeli coś, słuchajcie, bo pewnie będą takie pytania, nagrywam tą działkę w innym dniu, dlatego że po prostu wcześniej nie było już innych działek do oceny. Dlatego no po prostu może mi się różnić trochę głos i <laughs> ekwipunek, jakiś skin, dlatego o to się nie pytajcie, tak nagrywam w innym dniu. W każdym razie skupmy się już na tej działce, moi drodzy. I teraz tak, widzimy tutaj farmę, mamy tutaj farmę roślin różnych, farmę trzciny cukrowej. No i tutaj obok od razu taka ładnie oszklona, to również można powiedzieć, że farma psów, bo jest ich trochę dużo, jest widać, że one są tutaj zbierane w jednym takim <laughs> więzieniu, można takiej klatce. Mamy tutaj również świnie. Proszę bardzo, ta klatka już jest troszeczkę ładniej wyglądająca, widać, że tutaj już bardziej autor się bardziej postarał postarał się bardziej o wygląd jej. No i słuchajcie, przejdźmy sobie może do samego domku, bo tutaj nic ciekawego raczej nas jeszcze nie czeka. Mamy takie jeszcze bambuzy, jakieś tutaj wieże ogromne do nieba. W każdym razie mamy tutaj działkę, znaczy właściwie domek. Mamy takie ładne wejście, widać tutaj ta działka jest tak fajnie schowana tutaj pod mniej więcej piaskiem. Widać tutaj rzeczywiście, że ona jest mało widoczna, może nawet taki był zamysł, spoko to wygląda w sumie, dlatego że tak właściwie widać tylko drzwi. Raczej jakby tutaj było, jakby to nie było tych drzwi, to ciężko byłoby w ogóle się tutaj domyśleć, że jest tutaj jakakolwiek działka, jakikolwiek dom. Dlatego to w miarę fajnie jest zamaskowane, jeżeli o to coś chodziło. A teraz przejdźmy może już do samego domku. Ok, mamy taki przedsionek, bardzo ładnie to wygląda, fajnie zrobione przede wszystkim tutaj podłoże. Będzie mnie wkurzał ten portal niestety trochę. Mamy tutaj też podłogę fajną, te bloki się komponują, niestety jest tutaj też trochę ciemno, tak mrocznie. Może był taki zamysł, w każdym razie tutaj mamy piasek, tutaj mamy tak bardziej mrocznie. Niekoniecznie moim zdaniem to pasuje, ale ogólnie wnętrze samo w sobie jest naprawdę ładne. Mamy tutaj armor standy, mamy skrzynię, mamy ukrytą tabliczkę z napisem XD, mamy oczywiście skrzynię, mamy jeszcze jedną ukrytą skrzynię, więc tutaj naprawdę widać, że duży dość magazyn ma kolega. Mamy również tutaj taki pokój do enchantowania, więc jest wszystko co najważniejsze. No i mamy przejście do kolejnego pokoju, kolejnego magazynu. Przejście nawet spoko, trochę za ciasne, ale w sumie fajnie zrobione w miarę. Widać tutaj przejrzyście, wiadomo gdzie jest wejście dalej. No i dobra, skupmy się tutaj co mamy. Mamy piecyki, mamy dalszy magazyn. No i tutaj mamy niedokończoną tą taką nie podłogę, tylko sufit, więc no to troszeczkę na minus, że nie dokończyłeś, a już zgłaszasz działkę. No ale ważne, że przynajmniej mamy kogokolwiek do oceniania, dlatego nie będę się tego czepiał. Wejdźmy sobie tutaj również fajne takie wejście, można powiedzieć, do kolejnego chyba pokoju, pomieszczenia. I najprawdopodobniej to jest już tyle, co nas czeka w tym domku. Więc jeżeli chodzi o sam domek, mały, ale szczerze projekt podoba mi się. Widać, że jest on zrobiony w miarę tak z pomysłem. Jest tu jakiś plan, jest tutaj jakaś praca w niego włożona, więc na pewno nie mogę się do tego przyczepić. Aczkolwiek jest tego mało. No jest tego mało, nie można powiedzieć, że można tutaj coś pooglądać, no bo po prostu jest to raczej dopiero początek, ale tak jak mówiłem, gracz zgłosił działkę, a ja tą działkę oceniam na 5. Dlaczego? Dlatego, że no nie jest ona mała, ale widzę tutaj potencjał i wiem, że ma ona szansę naprawdę w przyszłości ładnie tutaj zadebiutować, więc my, moi drodzy, lecimy do rozdawania nagród za odcinek. A więc, moi drodzy, działka Kinga według mnie, ponieważ otrzymała ocenę 6 na 10, to ewidentnie zasługuje tutaj na banknocik i na klucz do skrzyni kozaka, więc to jest moja nagroda tutaj dla tej działki. A przeteleportujmy się jeszcze do działki drugiego gracza. A Dawidek według mnie zasłużył na ocenę 5, dlatego otrzyma ode mnie skrzynię do... znaczy klucz do skrzyni zwykłej, więc to jest tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, dziękuję serdecznie za oglądanie. Kolejny odcinek już w następnym tygodniu, więc jeżeli chcecie, to zgłaszajcie wasze działki na Discordzie. A ja, słuchajcie, dziękuję jeszcze raz za oglądanie, zapraszam na streamy i do usłyszenia. Cześć!